Znajdujemy się w restauracji Adria w Andrychowie i z nami burmistrz Andrychowa Tomasz Żak. Panie burmistrzu, dzisiaj znaleźliśmy się tutaj, ponieważ nauczyciele mają swoje święto, znaczy mieli, ale dzisiaj je celebrują. Ale dzisiaj tak troszeczkę od drugiej strony, ponieważ pytamy o ceny ciepła w Andrychowie. Ceny gazu idą cały czas do góry, mieszkańcy się niepokoją, że te podwyżki będą bardzo drastyczne.
To znaczy trudno jest powiedzieć o drastycznych cenach, ponieważ my stosujemy ceny zatwierdzone przez Urząd Regulacji Energetyki. Wiemy, co się dzieje na, na rynku obecnie. Ceny gazu tak naprawdę w Polsce oszalały. Ja przypomnę, że w zeszłym roku płaciliśmy za jeden megawat w gazie sześćdziesiąt złotych, a na dzień dzisiejszy płacimy za jeden megawat w gazie czterysta osiemdziesiąt złotych. Był moment, że było i siedemset złotych na giełdzie. W związku z tym no, to jest pochodna sytuacji ekonomicznej w tej chwili w kraju. Dlatego no, na razie my dopłacamy tak naprawdę do, do ceny gazu, żeby do ceny ciepła tak naprawdę, które, które mieszkańcy mają dostarczane do swoich mieszkań. Ja tutaj nie powiem, że nie będzie podwyżek, ponieważ to rynek reguluje wszystko i, i jeżeli taka będzie konieczność, to wniosek oczywiście zarządu elektrociepłowni gminnej będzie składany w Urzędzie Regulacji Energetyki. No a czy zostanie zatwierdzone to wszystko, to, to tak jak mówię, to jest wszystko w kompetencjach U R E.
Panie burmistrzu, drugi temat. Mieszkańcy pytają o rondo, słynne rondo, które miało powstać na skrzyżowaniu ulicy Biała Droga i Krakowska. I tutaj czy galeria zostanie otwarta pomimo tego, że tego ronda póki co nie będzie?
No, sytuacja jest taka, że od kilku miesięcy czekamy na tak zwaną decyzję zridowską, czyli to jest zgoda na wejście w teren i wykonanie tego ronda. To rondo oczywiście, że powstanie, ponieważ taki, taka umowa jest między inwestorem a gminą, że my jesteśmy inwestorem zastępczym. Natomiast procedury urzędnicze są no, niestety tak ułożone i tak, tak regulowane, że ten czas oczekiwania na te decyzje jest bardzo długi. Muszą być wszystkie spełnione warunki, żeby taka decyzja zapadła. Kwestia, czy zostanie otwarta galeria? Tak, zostanie, ponieważ galeria ma dostęp do drogi publicznej. Jest to rondo przy Białej Drodze.
W związku z tym my nie możemy zablokować tej inwestycji, ale tutaj obiecuję, że zrobimy wszystko, żeby to rondo Biała Droga Krakowska jak najszybciej zostało wykonane. Natychmiast wejdą ekipy wykonawcze po otrzymaniu decyzji z Urzędu Wojewódzkiego.
Panie burmistrzu, i ostatnie pytanie, takie już nawiązujące troszeczkę do tego Dnia Nauczyciela. Co z tym remontem szkoły podstawowej numer pięć w Andrychowie?
Tak jak do tej pory mówiliśmy, w tej chwili no, ceny, ceny materiałów budowlanych poszły tak daleko i, i, i tak wysoko, że wykonawca, który złożył nam ofertę, no nie jest w stanie w tych kosztach wykonać termomodernizacji. Ale ja przypomnę, że przy szkole numer pięć jest popełniony projekt parkingu raz, wraz z innym układem komunikacyjnym, czyli wyjazdem drugą stroną na ulicę Lenartowicza. W związku z tym mamy całościową inwestycję, która ma być wykonywana. W tej chwili czekamy na rozstrzygnięcie wniosku o pieniądze na ulicę Lenartowicza tak naprawdę, czyli na drogę powiatową. I tak jak mówiliśmy, to jest ostatni obiekt użyteczności publicznej w gminie Andrychów, który jeszcze nie ma termomodernizacji. I ta termomodernizacja będzie zrobiona, budynek będzie wyremontowany wraz z parkingiem i z całą drogą Lenartowicza. Inwestycja, przypomnę, ulicy Lenartowicza opiewa na kwotę około jedenastu milionów złotych. Dodatkowo te środki na termomodernizację będą, zrobimy, więc uspokajam, że, że to jest ostatni obiekt, który mamy do wykonania.
Rodzice dogadują, czy to nie jest wina czasem pana Krzysztofa Kubienia, który pracuje w szkole podstawowej numer pięć.
No, myślę, że tu jest bardziej żartobliwie do tego podchodzimy. Nie jest to wina pana radnego Kubienia, nie jest to też również jego zasługa. Taki mieliśmy plan po kolei ułożony, że najpierw, zresztą to mówiłem dużo wcześniej, że, że miała być najpierw szkoła, zespół szkół samorządowych w Rzykach, później przychodnie zdrowia, a na końcu szkoła numer pięć.